Hej, hej! Witam Was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku. Dziś na naszej macie miks niewielki, ale może przynieść wielkie wygrane. Mamy tutaj Lucky Day, ekstra pensję, Green Money i krzyżóweczkę XXL. I powiem Wam, że od tej właśnie krzyżóweczki zaczniemy. W części ją nadrapałam, ale nic ciekawego nam się tutaj nie ukazało. Krzyżóweczka z numerem 13 i Wam powiem, że pomimo radkowej sympatii do trzynastek, wybrałam ją losowo, czyli ciągnęłam z wachlarza. I moi drodzy, po nadrapaniu dwóch linii w niebieskim okienku nie mamy żadnego słówka, w różowym podobna sytuacja i w pomarańczowej jest również pusto od słówek. A bonus wygląda tak, jest to zbroja, więc jedziemy dalej. No może coś fajnego nam się tutaj skroi, no zobaczymy, za chwilę się przekonamy. Także lecimy dwie kolejne literki, a będą to N i będzie to P. Także ruszamy N i P. Tutaj do piekarza nam od razu P wpada. Tutaj mamy N-kę, ale zobaczcie, tutaj dzięki tej N-ce układa nam się słówko. Także mamy już lutnika. Tu mamy Iran, tutaj są Juwenalia, tutaj mamy Newę. Tutaj do krainy nam wpadnie i tutaj do barana również nam wpadnie NK. No z P troszeczkę cieniej to wygląda, ale z bonusem jeszcze cieniej. Ani N, ani P. Także jedziemy tutaj do różowej. I tutaj mamy dyplom, polana. Tutaj mamy prywatkę i na tej prywatce tutaj skończymy. N tutaj nam nie zawitało, no to może tutaj. Tutaj już widzę eleganta, tutaj mamy Epira, tutaj jest pewna opcja. Jest opcja, że będzie wygrana ta krzyżówka. Tutaj mamy jeszcze san i na tym sanie skończymy. No dobra, to lecimy w górę. I kolejne literki, to mam nadzieję, że to A wpadnie, to nam troszeczkę tutaj zrobi rozróby, a mamy RZ. Także jedziemy. Tych erek troszeczkę się tutaj posypie, ale to bardzo dobrze, bo krzyżówka póki co nie wygląda jakoś zdumiewająco. Tu mamy tron i to jest nasz drugi wyraz na tej krzyżóweczce. Tutaj mamy jeszcze tezę i tutaj na baranie będziemy kończyć, a nie, jeszcze tutaj gra.
O, tutaj jeszcze w synie mieliśmy N-kę. No i dobra. Tutaj do zbroi nam od razu Z wpadnie i wpadnie R, a więc jeszcze mamy szansę na ten bonus, bo dwie literki nam zostały. No teraz tutaj R i Z. Tutaj mamy wiarę, tutaj mamy turystykę, tutaj jest ryc. No lepszy ryc by był niż nic. Tutaj mamy irysa. Tutaj jeszcze nam RZ ładnie wpadnie. I to na tyle. No to teraz tutaj pojedziemy i szukamy RZ. I tutaj już nam Z ładnie wpadnie. O, tutaj nam wpada prom, czyli pierwszy wyraz na tej krzyżówce. Tu mamy krę, tu mamy wasari. Tutaj jeszcze kilka erek nam tutaj wpadnie po drodze. O, tutaj mamy epira, jest to drugi wyraz, także coś nam się tutaj rozkręca w końcu. No i dobra, dwie ostatnie literki. Trzymajcie kciuki, bo to już ostatnie S i B. No dobra, może coś nam się uda z tego skroić. Zaraz się przekonamy. I tutaj mamy od razu dwie eski u góry. Tutaj do obrazu nam B wpadnie, tutaj do barana B. I Wam powiem, że tutaj z tym lutnikiem na tronie kończymy. No niestety do zbroi zabrakło nam A, B sobie wykreślimy. A więc bonusa już nie będzie, ale może tutaj nam się uda coś zdziałać. Także tak, tutaj mamy S, tutaj mamy B. Zobaczcie, jak nas blokuje cały czas to A. Tutaj jeszcze B nam wpadnie. Tutaj mamy esej, ale to dopiero pierwszy wyraz. Więcej już nie udziergamy. A więc zjeżdżamy w dół. I teraz tutaj. O, to jeszcze w echu mieliśmy E. No szkoda, że to H nam nie wpadło. No to jedziemy S i B. Tu mamy strugę, tutaj jest SK, ale jesteśmy poblokowani. No to A nam tutaj wszędzie przeszkadza. A jakby wpadło nam to A, to by było super. No i wychodzi na to, że zdrapkę mamy pustą. To by był mnożnik razy 2. Zbroja by była warta no 7 dych. A my mamy zdrapę, no niestety pustą. Kontrolne różne. I no niestety. Ale mamy jeszcze inne zdrapki. Może tutaj nam się uda coś wykokosić. Green Money z numerkiem 31. Mile widziany worek albo jedna z wygrywających liczb.
A będziemy tutaj szukać trójki, osiemnastki, 32 i trzynastki. Także ruszamy i szukamy. A zaczynamy od szesnastki. Kolejną mamy dwójeczkę, no blisko, blisko, ale to nie to. 11, 30, czwórka. No pierwszy rządek pusty. Dalej mamy 17, 19. Zobaczcie, jak tą osiemnastkę objechaliśmy. Kolejna jest 20, 27 i ostatnia w tym rządku 24. No to jak nie tam, to może tutaj, a zaczynamy od czternastki. Kolejna 33, 22, jedynka i na koniec dali nam 31. A szkoda, że nie 32. No niestety zdrapka w tym wypadku jest pusta. Kontrolne różne, a więc drugi pustaczek. No to może ekstra pensja z numerkiem 19. I teraz mocno trzymajcie kciuki. Może to i ta wyjątkowa zdrapka. A będziemy tutaj szukać osiemnastki, 24, 11 i 21. No i oczywiście dwóch napisów ekstra pensja. A zaczynamy od szesnastki. Kolejna 24 i mamy wygraną. A więc pusto nie wyjdziemy z dzisiejszego odcinka. Coś tam nam wpadnie. 22, 31 i szósteczka. I poniżej mamy 19. No bliziutko już się otarliśmy o wygraną. 26, dwójka, 12 i na koniec 25. A pod 24 no mamy 5 zł, dobry i zwrocik. Kontrolne S. Także fajnie, coś nam zdrapki jednak oddadzą. I ostatnia z dzisiejszego miksu Lucky Day z numerkiem 26. I tutaj koniczynka albo wygrywająca liczba. A wygrywają tutaj 59, 41, 18 i 11. Także szukamy tych liczb. A mamy 43, 21, 36, 23 i 34 w górnym rządku. A poniżej mamy 33, 57, 45, 44 i 14 nam się tutaj skryła. No niestety Lucky Day również dzisiaj pusto.
Kontrolne literki różne. A więc, moi drodzy, podsumowanie będzie takie. Na macie już Lucky Day zostanie. A do niej dołożymy jeszcze dwa pustaczki krzyżowa i Green Money, ale za to honor uratowała ekstra pensja, która dała nam 5 zł. Co prawda jest to niedużo, ale jest. I kochani, z takim wynikiem dzisiaj żegnam się z Wami. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko i życzę Wam wszystkiego dobrego. A teraz już macham na pożegnanie i do następnego. No to pa!